Cześć! Bezpieczeństwo jest bardzo istotną rzeczą w transporcie po drogach publicznych. W związku z tym od 2016 roku został wprowadzony wymóg montowania w samochodach ciężarowych różnego rodzaju asystentów wspomagających kierowcę i dzięki temu mającym zapobiec ryzyku kolizji. Jednym z takich systemów jest asystent pasa ruchu. Za jego poprawne funkcjonowanie odpowiada kamera umieszczona przeważnie na szybie pojazdu. I teraz co się dzieje w momencie, kiedy uszkodzimy szybę, kiedy samochód ulegnie wypadkowi, kiedy zmieniamy wysokość zawieszenia bądź zmieniamy rozmiar opon na przykład. W każdym z tych przypadków położenie kamery względem nawierzchni ulega zmianie. I w każdym z tych przypadków również powinniśmy przeprowadzić kalibrację tejże kamery. Jak to zrobić? Co do tego potrzebujemy? Wystarczy tak naprawdę urządzenie wielomarkowe, tester diagnostyczny, w tym przypadku TEXA, oraz dodatkowe akcesoria, które widzimy z tyłu. Jak to zrobić? Zaraz pokażę. Rozpoczynamy proces kalibracji. Zaczynamy od wyboru pojazdu, w którym chcemy skalibrować kamerę. W tym przypadku jest to Scania, model R, rok od 2013 do 2018. Nie musimy szukać zbyt długo w programie funkcji, która nas interesuje, gdyż mamy na samym początku skrót do systemów ADAS. I tutaj w tym przypadku wybieramy pozycję kamery i kalibrację kamery. Rozpoczynamy przyciskiem Start. Łączymy się teraz z samochodem, z systemem odpowiedzialnym za obsługę tejże kamery. I od razu program przeprowadza nas do procedury kalibracji. Oczywiście na samym początku możemy liczyć na to, że dostaniemy bardzo obszerną, bardzo fajną instrukcję, w jaki sposób to robić. Poza tym sam program również pokazuje, również prowadzi krok po kroku, co powinniśmy w danym momencie zrobić. I teraz musimy umieścić w pierwszej kolejności tablicę na tylnych kołach. Jest to proces zbliżony do zakładania tablic do pomiaru geometrii. Także idziemy.
Ze względu na wysoką precyzję wymaganą przy kalibracji systemów ADAS, równie istotne jest precyzyjne ustawienie przyrządu służącego do tejże kalibracji. Od czego zaczynamy? Zgodnie z instrukcjami wyświetlającymi się na monitorze musimy przesunąć całą kolumnę do skrajnego przedniego położenia i zablokować ją w tym położeniu. Następnie idziemy do lewego dalmierza laserowego, który bezprzewodowo komunikuje się z naszym urządzeniem diagnostycznym i umieszczamy go w uchwycie na środku przyrządu w celu zmierzenia odległości naszego przyrządu od kamery. Żeby to uczynić, muszę przesunąć kolumnę do górnej pozycji. W celu sprawdzenia, czy dobrze ustawiłem odległość przyrządu, udaję się do wyświetlacza naszego testera i sprawdzam, czy zmieściłem się w polu tolerancji. Wymiar świeci się na zielono, to oznacza, że wszystko jest w porządku. Teraz idziemy do następnych czynności. Kolejny krok to ustalenie równoległości naszego przyrządu względem samochodu. Tutaj również pomogą nam dwa dalmierze laserowe, wysyłające cały czas informacje o odległościach na ekran naszego komputera. W celu ustawienia poprawnych wartości, żeby zrównały się w możliwie dużym stopniu, wykorzystujemy śrubę regulacyjną u podstawy kolumny. Teraz przystępujemy do następnej czynności. Zacznę od zamontowania właściwego dla danej marki panelu kalibracyjnego. Oczywiście do różnych marek mogą być potrzebne różnego rodzaju panele. Tutaj już mam przygotowany panel, który między innymi pasuje do samochodów marki Scania. W celu ułatwienia montażu panelu obniżę sobie przyrząd i zamontuję panel. Okay. Teraz przystępuję do ustalenia wysokości panelu względem podłoża. Tutaj również pomaga nam kolejny dalmierz laserowy, z którego odczyt widzę na ekranie komputera. Muszę ustawić przyrząd na wysokości 2 metrów i 15 centymetrów.
W następnym kroku muszę ustawić położenie panelu, z którego kamera będzie odczytywała obraz, centralnie w osi pojazdu. W tym celu pomaga mi poziomica laserowa, a ustawiam, przesuwając panel po stelażu między lewą a prawą stroną. Tutaj akurat już wszystko jest w porządku, więc zostawiam układ pomiarowy w takim położeniu, w jakim jest obecnie. Przed właściwym procesem kalibracji trzeba się jeszcze upewnić, czy nasz przyrząd jest w odpowiednim poziomie. W tym celu wykorzystujemy poziomicę cyfrową i sprawdzamy odczyt w dwóch płaszczyznach, obracając ją o 90 stopni. Korekty poziomu możemy dokonać przy użyciu śrub, które jednocześnie ustalą nam położenie przyrządu na posadzce. Tutaj wszystko jest w porządku, w związku z czym przechodzę do ekranu, klikam przycisk potwierdź i w tym momencie rozpoczął się proces kalibracji. Kolejnym krokiem kalibracji jest ustawienie całej kolumny w większej odległości od samochodu. Przesuwamy w związku z tym cały maszt dokładnie metr dalej. Blokujemy go w tej pozycji i klikamy przycisk potwierdź. I ponownie kamera jest kalibrowana w drugim położeniu. Kalibrację zakończyliśmy poprawnie. Dzięki temu zaoszczędziliśmy co najmniej 1000 zł. A poza tym zadbaliśmy o bezpieczeństwo naszego samochodu, naszego kierowcy. Mamy większą pewność, że samochód pozostanie na swoim pasie ruchu, nie dojdzie do jakiegoś nieoczekiwanego zdarzenia na drodze. To są rzeczy trudne do wycenienia, a jak widzicie, poza samym procesem przygotowania aparatury, który troszkę czasu faktycznie zajmuje, sama kalibracja jest banalnie prosta. Gdyby były jakieś pytania co do systemów ADAS w samochodach ciężarowych, sposobów na ich kalibrację, co do tego, w których samochodach co powinniśmy kalibrować, śmiało można pytać specjalistów do spraw wyposażenia warsztatów Autos. Cześć!